Halo, halo, cześć, witajcie. To tylko takie króciutkie wideo, w którym chcę wam po prostu bardzo serdecznie podziękować. Niedawno opublikowałem ksią- księgę, która się nazywa Tajemna Księga Odpowiedzi. Ponieważ nagrywam to na telefonie, więc nie mam teraz y, pewności, czy przypadkiem nie jest to lustrzane odbicie tego tytułu, ok? Tajemna Księga Odpowiedzi. Słuchajcie, nagrywam to wideo po prostu w jednym celu, żeby wam serdecznie podziękować za wszelkie duchowe wsparcie przy publikacji tej księgi. Ok? Ona okazała się po prostu jakimś fenomenem. Przez kilkanaście dni była na liście bestsellerów na Amazonie. Ja oczywiście podaję wam linka do tej księgi, do Amazona, podaję wam linka pod tym wideo, dobrze? Ona, słuchajcie, przez kilkanaście dni była bestsellerem. Tak jakoś tam, nie wiem jak ten Amazon wylicza, ale jak dużo ludzi kupuje, no to wiadomo, że od tego zależy, czy jest bestsellerem, czy nie. Bardzo mnie to ucieszyło, było to nieprawdopodobnie przyjemne zjawisko, była to nieprawdopodobnie przyjemna sprawa, tym bardziej, że ja się specjalnie nie spodziewałem, że może ta księga w ogóle się w języku polskim przyjąć. No, zrobiłem to na zasadzie dla przyjemności, dla zabawy, dla eksperymentu. I teraz taka ciekawostka, to przy okazji będzie takie wideo instruktażowe dla niektórych, w jaki sposób można tej księgi używać. Słuchajcie, zostałem zaproszony na festyn niemiecki, po niemiecku, w niechrześcijańskim języku. Zostałem zaproszony właśnie jako tarocista i tak dalej, żeby robić różne rzeczy. No i w ruch poszła księga polska, w polskim języku, słuchajcie. Niestety nie zdążyłem, zapomniałem po prostu w odpowiednim czasie zamówić yy, edycję niemiecką, bo ja wydałem tą księgę również w języku niemieckim. Zapomniałem zamówić autorski egzemplarz, musiałem wziąć polski. Słuchajcie, karty kartami, rozkładałem karty tarota, tam przychodzili ludzie w ogóle i tak dalej, było bardzo fajnie, ale w momencie, kiedy wyciągnąłem księgę, to <laughs> nie myślałem, że będę się tak przepracowywać. Słuchajcie, ustawiła się kolejka ludzi, ustawiła się kolejka ludzi zadających w głowie pytanie. Ja prosiłem, żeby zadali pytanie, nie mówili, jakie to pytanie jest, a ja po prostu wybierałem losowo odpowiedź z księgi. Ją można, tą księgę, w dwie strony używać. Specjalnie została tak zaprojektowana, że jest odpowiedź po lewej stronie, po drugiej jest do góry nogami, bo dlatego jak odwrócimy księgę, to ona oczywiście zawsze ma stronę ułożoną tak, że można ją przeczytać. Taka ciekawostka dla zabawy. Słuchajcie, ustawiła się kolejka. Najpierw zadało parę osób, zadało po prostu pierwsze pytanie. Fajnie. Za chwilę te same osoby wróciły i znowu, bo oni mają jeszcze jedno pytanie, potem jeszcze jedno, potem się ustawiła jeszcze większa kolejka.
Także słuchajcie, kilka godzin zamiast wyciągać karty, rozkładać tarota, ja otwierałem księgę i udzielałem odpowiedzi, tłumacząc oczywiście na bieżąco odpowiedzi, które miałem po polsku, tłumacząc im na język niemiecki. Ułatwiłoby sprawę oczywiście, gdybym miał tą niemiecką wersję ze sobą, no ale nie miałem, no trzeba było sobie poradzić. Słuchajcie, ta księga okazała się po prostu jakimś fenomenem, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju takie, powiedzmy, no nazwijmy to powiedzmy ezoteryczne zabawy. Możemy ją traktować na poważnie, zadając poważne pytania i dostając odpowiedzi, które no, staramy się w tym momencie zrozumieć, bo ta księga inspiruje, ona nie udziela odpowiedzi tak lub nie. Czasami tak, czasami nie. Ale ma takie odpowiedzi, przy których czasem trzeba pomyśleć, jak one się odnoszą do pytania. Słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy ustawił, ustawili się w kolejce, dostali odpowiedzi, po prostu było masa śmiechu, masa zabawy, masa przyjemności. Po prostu niektórzy to wychodzili i mówili, kurczę, jak, jak w ogóle, jak, jak, jak to fajnie ta księga odpowiada. Także słuchajcie, może, można ją wykorzystać, tą księgę na poważnie, a można ją wykorzystać po prostu w formie też towarzyskiej zabawy. Jak się spotkacie na przykład ze znajomymi, wyciągniecie taką księgę i powiecie, słuchaj, wiesz, zadaj pytanie w głowie, ale nie mów, co to za pytanie, ja ci udzielę odpowiedzi. Bum! Będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent kupa śmiechu i zabawy. Potem oczywiście można porozmawiać na temat tych pytań, które zostały zadane, pod warunkiem, że ten ktoś, kto to pytanie zadał, będzie chciał je ujawnić. Ale to było właśnie fajne. Zadawali ludzie pytania, nie mówili mi co. Księga odpowiadała. Reakcje były nieprawdopodobne. Słuchajcie, chcę wam serdecznie podziękować, bo bez was, bez waszego wsparcia, bez tego kanału, bez moich widzów po prostu nie doszłoby do skutku z tą księgą, dlatego że ja byłem zajęty publikowaniem książek w języku angielskim o zupełnie innej tematyce, niezwiązanej absolutnie z ezoteryką, raczej z muzyką. Także dziękuję wam serdecznie za wsparcie i słuchajcie, jeśli nie macie jeszcze tej księgi, to pora się zaopatrzyć. Jest to księga lepsza od sennika. Jest to księga bardziej <laughs> przydatna od tarota, jak się okazuje. No ja już dostałem nawet takie fajne słuchy od jednej znajomej, która też oczywiście jako wróżka brała udział w jakiejś imprezie firmowej, no i robiła bonusowe pytania. I bardzo fajnie wykorzystała tą księgę w formie pewnego rodzaju, no nazwijmy to marketingu. Jako ostatnie pytanie, takie bonusowe, mówiła ludziom, żeby sobie zadali w głowie to pytanie. Losowała im odpowiednią odpowiedź z księgi i tą odpowiedź, którą dostali, notowała im na wizytówce, którą im wręczała. Świetny, fantastyczny pomysł, ja w ogóle nie pomyślałem, ale fantastyczny pomysł na rozdanie wizytówki, dlatego że ta osoba, Zwiększa się w tym momencie prawdopodobieństwo, że ta wizytówka zostanie po prostu zachowana, bo to jest, staje się czymś bardzo personalnym dla tego kogoś, dla którego to pytanie zostało na niej tam zapisane. Świetny, fenomenalny pomysł. Także dziękuję Wam serdecznie, a przy okazji jest to jednocześnie wideo, które się przyda do mojego newslettera, do mojego biuletynu. Dla tych, którzy się w tą księgę zaopatrzyli, ok? To będzie jedna z możliwości, w jaki sposób można bawić się, bawić się księ- wielką, tajemną, <laughs> tajemną księgą odpowiedzi, pierwszą księgą wydaną w języku polskim przeze mnie na Amazonie. Linka podaję Wam na dole. Słuchajcie, bierzcie póki ciepłe i gorące, nie będziecie żałować. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was, pa pa.